Hej, cześć, siemano, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Kompson, a to jest trzeci odcinek z FIFA 14 Ultimate Team. Jak widzicie, tak się prezentuje mój obecny skład. Na bramce mamy Mignoleta, SO, Basong, drugi SO, jest to Onhua, ale on jest tylko na chwilę, bo ogólnie tutaj stoi Jagielka, ale Jagielka jest zmęczony i postanowiłem dać go na rezerwę. Lewa obrona Clichy, prawa obrona Richards, SP Frank Lampard, drugi SP Sabaye, trzeci SP Sissoko. Lewy napastnik, czyli napastnik, no to znaczy zwykły napastnik, ale u nas lewy napastnik. Jest to Remi. SPO De Bruyne, oczywiście ze zmianą na Kagawę. Drugi napastnik jest to Daniel Sturridge. Jest to naprawdę bardzo dobry zawodnik, ma bardzo dużo tempa i ogólnie z Remim bardzo świetnie współgra. Chciałem powiedzieć współżyje, ale nie, współgra jakoś tak lepiej brzmi. W ogóle współżyje to też by tak było tak trochę dziwnie. Oczywiście jako zmianę mamy Defu i Benta. Na razie zmieniać ich nie potrzebujemy, ponieważ spisują się bardzo, ale to bardzo, bardzo dobrze. Zobaczmy, ile Defu u nas przegrał ogólnie. Przegrał on 30 meczy. I przez te 30 meczy zaliczył 20 bramek i 12 asyst. A zobaczcie na Remiego. Remi przegrał mnie 21 meczy i strzelił aż 18 bramek i zaliczył aż 7 asyst. Remi jest to naprawdę bardzo dobry zawodnik. Wyczaiłem go u Kamyka i mówię, kurczę, on tak nim świetnie gra, no to zobaczę, jak mi się nim będzie grało. I też go kupiłem, chyba go kupiłem, poczekajcie, no za 8000. Tutaj mamy właśnie Sturridge'a, jest on za 14 tysięcy kupiony, jeszcze troszeczkę drożej, ale zobaczcie, rozegrane gry 3 i 6 bramek, no to moim zdaniem naprawdę było warto. Sztuczek ma aż 4 gwiazdki i słabszej nogi ma 3. Tak samo jak Remi. No więc dobra, bez zbędnego pitolenia, co my tutaj możemy porobić? Zobaczmy sobie oczywiście mój profit, zysk na rynku. Proszę bardzo, jest to już 70 prawie tysięcy. Jest to już, myślę, że spora sumka. Oczywiście to się coraz bardziej zwiększa i ogólnie może dobijemy w końcu do tych 100k. Lista transferowa, co ja mogę sprzedawać? Zobaczcie, tylko zobaczcie, co ja mogę sprzedawać. Oczywiście tylko jedną rzecz sprzedaję i tą rzeczą są koszulki.
FC Bayern. Ciekawe, czy ktoś kupi. Jak ktoś kupi, to oczywiście kupię więcej tych koszulek i dalej sobie będę na tym fajnie zarabiać. Bilans. Ile? 17, 5, 13. Jakieś 3-4 porażki są spowodowane tym, że po prostu wywalało mnie podczas gry, a grałem sobie z Miodziem, którego bardzo, ale to bardzo, bardzo gorąco pozdrawiam. Miodzie, jeśli to oglądasz, to pozdrawiam cię. Dobra, zaczynamy sezon online. Jak widzicie, jestem w 8. lidze. Mam jedno zwycięstwo, jedną porażkę i jeden remis. Porażka też, ta właśnie jedna naliczona jest przez to, że po prostu wywaliło mnie z internetu i koniec. Więc dobra, zaczynamy kolejny meczyk, a ja was zapraszam do oglądania skrótu. Jeszcze sobie wyszukajmy przeciwnika. Dobra, dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Kacpero mnie wyprzedził. Co za człowiek po prostu. Bez serca. Żeby mnie wyprzedzać. O, 37 level już jest dobrze. Niedługo będzie 40, już w ogóle będzie zarąbiście. Boże, ile można czekać? No panie Ultimate. Co pan tutaj w ogóle robi? Aha, połączenie zostało przerwane. Dobra, szukamy dalej. No, dawaj, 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 dawaj. Kurczę, no co jest? Nie lubią mnie, czy co? O, jest, wreszcie. Oczekiwanie na przeciwnika. No super. Właśnie tak jest z Ultimate'em. Trzeba czekać, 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 czekać i jeszcze raz czekać, żeby po prostu sobie z kimś normalnie zagrać. Jest to masakryczne po prostu. O, dobra, wreszcie kogoś znaleźliśmy. A ja sobie wezmę niebieskie koszuleczki. Dawaj mi te koszulki i po prostu gramy. Tak się prezentuje skład mojego rywala, a ja was po prostu zapraszam do skrótu meczowego. Trzymajcie się, cześć! Minuta czwarta. Konstantin zagrywa do Pjanicia, Pjanic do Pandewa i uwaga, Pandew biegnie na bramkę, ale na szczęście nasz bramkarz wszystko ładnie obronił. Następnie mamy rzut rożny. Konstant, uwaga, Tomowicz wali z główki, ale na szczęście nie trafił. Minuta siódma, uwaga, uwaga, Sabaje, Sabaje, uwaga, wrzuca i Daniel Starbridge pięknie trafia w światło bramki i mamy wynik 1-0. Minuta 18, podanie do Nianga. Niang, uwaga, wrzuca, ale na szczęście nikogo nie było w polu karnym.
Minuta 30. Uwaga, wrzuca Lampard, ale niestety nie udało się. Chociaż jeszcze tutaj Sissoko próbuje, Sissoko strzela, ale bramkarz broni.
Takie strzały są bronią bramki.
Minuta 36. Niang, uwaga, Niang biegnie sam na sam z bramkarzem i Young trafia i mamy wynik 1-1. Minuta 45. Sissoko otrzymuje piłkę i uwaga, Sissoko strzela, ale niestety strzał niecelny. Minuta 52. Starbridge, uwaga, Starbridge wrzuca i Remi trafia do bramki i mamy wynik 2-1. Minuta 55. Clichy, uwaga, Clichy przy piłce, Clichy. Clichy wrzuca i uwaga, Starbridge nie trafia, ale dobija Sissoko i mamy wynik 3-1.
Gervinho.
Minuta 57. Gervinho zagrywa do Pazaniego i Pazani zamienia strzał w bramkę.
Wygrywa, no ale ma szansę powiększyć rozmiary zwycięstwa.
I mamy wynik 3-2.
Nie złapał Daniel Star.
Minuta 86. Frank Lampard wykonuje rzut rożny, Remi wali z główki, ale nie trafił i Sturridge oczywiście dobija to i mamy wynik 4-2.
6 goli. Mecz kończy się wynikiem 4-2. Bardzo ciekawy mecz, sporo sytuacji bramkowych.
Okej, tak się kończy to spotkanie wynikiem 4-2.
Tak myślę, Darek, że rzeczywiście to widowisko mogło się podobać.
Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Dziękuję Wam za obejrzenie. To jeszcze macie statystyki i tyle, ile pieniędzy otrzymałem.
Tradycyjnym do usłyszenia Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Aranowicz.
I co? Do zobaczenia w następnych odcinkach. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!